No hej, witam bardzo serdecznie z tej strony Kmx112 i witam was. Słuchajcie, w odcinku mojej reakcji dotyczącej Ghost of Yōtei. Powiem wam, że jestem zaskoczony, bo bez jakiejś wielkiej zapowiedzi Sony dzisiaj kilka godzin temu dało właśnie trailer, czyli dali nam nowy trailer dotyczący Ghost of Yōtei. Nie wiem, czy wy będziecie słyszeli w nagraniu, bo akurat ustawienia OBS-a nie są wcale takie proste. A też, tak jak mówię, nagrywam ten odcinek tak kilka godzin po tym, po udostępnieniu tego trailera, więc zobaczmy. Nie wiem, czy gra będzie za głośno, czy za cicho.
Onryo. A wandering spirit seeking vengeance.
Tylko jeszcze tak. Okej, dobra, zobaczmy, czy to zadziała.
Who are you? Ah, I thought we killed your whole family.
The snake. The Oni. The Kitsune. The spider. The dragon. Lord Saito.
What are we going to do with this one, Saito?
I'm sorry it came to this, little wolf.
Situ Rainu. Why do you always call me that? It means one who is easily lost in the hunt.
I have to go home. Back where all this started.
No dobra. Czyli tak, dowiedzieliśmy się, że premiera, z tego co widzę, premiera Ghost of Yōtei jest zaplanowana na 2 października? Chyba tak, jeżeli dobrze. Tak, 2 października. Czyli tak, 2 października ma zadebiutować ten tytuł. No to ciekawe. Też słyszałem jakieś tam pogłoski, że głównym celem będzie wyeliminowanie, będzie eliminacja 6 głównych celów w świecie gry. Ma być to dobrowolne. Możemy sobie wybrać, jaki to ma być cel. Z tego co słyszałem, według plotek to tak ma właśnie wyglądać. Więc mamy mieć 6 celów do wyeliminowania. Dalej, mamy dostać wyłącznie z tego, co przynajmniej wiem, słyszałem, dwa różne katany. Jedna to ma być z kolcami, nie pamiętam jak się nazywa, druga to jeszcze jakoś inaczej, ale z tego co według plotek to mają być dwie katany. Z tego co jeszcze tutaj na trailerze widziałem, że jeszcze tutaj będziemy mieli, jakby to nazwać, dzidę, włócznie. Przynajmniej jak ja to widzę, to w zasadzie tak. Taka dzida włócznia. No widać, że troszeczkę chyba jest zmienione, bo szczerze powiem, nie grałem jeszcze do końca w Ghost of Tsushima. Myślałem, że zrobić z tego serię i powiem wam, że po tym trailerze chyba rozpocznę serię z Ghost of Tsushima, bo jak 2 października ma gra zadebiutować, no to Ghost of Tsushima chętnie bym rozpoczął do nagrywania, żeby móc właśnie zdobyć, żeby właśnie zrobić tą grę, czyli podstawkę i dodatek przed Ghost of Yōtei, bo oczywiście akcja dzieje się 300 lat później, więc może będzie jakieś nawiązanie do Jina Sakai i do jego historii, więc możliwe, że będzie jakieś nawiązanie.
Ale powiem wam, że mam na to straszną chrapkę, żeby zagrać w Ghost of Yotei, ale najpierw chciałem właśnie Ghost of Tsushima. Więc myślę, że chyba rozpocznę serię z Ghost of Tsushima. Myślałem, że czy nie rozpocząć jej później, ale po tym trailerze, którym totalnie się nie spodziewałem, no to myślę, że chyba tak będzie najlepszym rozwiązaniem, żeby to oczywiście zrobić. Dobra. Niech to sobie ten leci. To może jeszcze coś takiego dodam.
Here fitting vengeance.
Bo tutaj, tak jak wspominałem, będziemy mieli 6 różnych celów. Też przynajmniej z tego, według plotek, gra ma się nie tylko skupiać na zemście, też ma dać nam jeszcze wiele innych możliwości, będą jakieś różne wybory, które będą miały konsekwencje. W jedynce tego za bardzo nie było, przynajmniej z tego, co pamiętam, z tego, co słyszałem, chociaż już za bardzo nie pamiętam, będę musiał w końcu już zagrać tak pełnoprawnie Ghost of Tsushima, bo jeszcze w ten tytuł nie grałem, a posiadam bodajże wersję na PS4 i na PS5, bo kupiłem na PlayStation Store za no bardzo w taniości. Jeszcze mam ten Director Cut, który mam dzięki temu jeszcze dodatek. I fajnie byłoby to już rozwiązać, żeby zrobić właśnie Ghost of Tsushima. Znaczy tak będzie, zobaczymy. No i tutaj Ghost of Yotei. No i to, że gra ma się ukazać w jesieni, patrząc na to, że Death Strike od Kojimy ma też wyjść chyba w jesieni, gdzie dostał tam naprawdę 10-11 minutowy trailer. Ja go nie oglądałem, będę musiał w końcu to nadrobić, żeby sobie zobaczyć. No i też jeszcze niby GTA 6, które w zasadzie jeszcze nie dostaliśmy jeszcze trailera. Chociaż są jakieś plotki mówiące, że gra ma się ukazać rok później. No ale to są tylko plotki, więc nie będę tam raczej mówił. Więc cóż, po tym trailerze, czy coś jeszcze mogę tak dodać? Nie wiem, no tutaj widzieliśmy trochę też gameplayu, cutscenki gameplayu, że będziemy mieli różny klimat, widać. Drzewa kwitnącej wiśni. No widać, że klimat będzie trochę różny. Widać, że będziemy mieli też jakichś sojuszników, towarzyszy, będziemy mieli wrogów. No ciekawe, jak to rozwiążą, bo na razie to wygląda dobrze. Oczywiście niektórzy, wiadomo, sądzą, że powinna być to kontynuacja, a powiedzmy sobie szczerze, że Sucker Punch tak naprawdę może stworzyć serię właśnie taką, nazwijmy Ghost, gdzie każda część opowiada historię kogoś innego, który staje się jakimś tam ghostem.
Powiedzmy sobie szczerze, i mielibyśmy różne gry, różne części, bo tutaj niektórzy mieli właśnie, pamiętam, problem, że będziemy grali kobietą i to jest złego, co moim zdaniem myślę, że nie, bo jeżeli tutaj tą fabułę, czyli tutaj eliminację 6 celów, ten rodzinny dramat, jeżeli to zrobią naprawdę bardzo dobrze, myślę, że może nawet polubią tą bohaterkę. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie rozwiązane. No bo to też eliminację celów to już mieliśmy teraz w Assassin's Creed Shadows, gdzie tam no dosłownie ojciec ginie w pierwszej godzinie. No chyba w pierwszej godzinie albo w pierwszych 2 godzinach ginie po prostu ojciec, a zbyt długo nie mieliśmy z nim okazji się poznać. Też robiłem z tego serię na kanale, niestety z pewnych przyczyn niestety tą serię musiałem zrezygnować. Wszystkie odcinki, które miałem wrzucone na YouTube, straciłem. Bym musiał rozpocząć Shadows od nowa, ale patrząc na to, że no trochę zrobienie takiej długiej serii nie mam na to za bardzo czasu. Teraz jak Ghost of Yōtei został zapowiedziany, myślę, że na Ghost of Tsushima fajnie byłoby. Dlatego pewnie jeszcze bym jeszcze rozpoczął pewnie jeszcze z dwie kolejne serie nowe, czyli 3 nowe serie, no bo pozostałe serie na kanale jak Pokémon Fire Rush, no tam tylko ten jeden odcinek został. Dalej Dragon Ball Z Kakarot to już praktycznie się już skończyło. Tam już zostały już tylko ostatnie odcinki z podstawki, no i jeszcze z dodatków dwóch. Ale dodatek to tam pierwszy dodatek będzie trwał chyba 3 odcinki, drugi 5. 5 odcinków, jakoś chyba tak, chyba że coś się pomyliłem, ale to też szybko przez ten dodatki przejdziemy. No i w sumie jeszcze Lego Batman The Video Game, który już się kończy i będzie z tego Lego Indiana Jones 2. Więc cóż, chyba to tyle, nic pominąłem. Także cóż, no Ghost of Yōtei, szczerze powiem, po tym trailerze naprawdę jest ok, jest dobry, no ale pewnie więcej informacji i tak dalej dowiemy się dopiero pewnie później. No i jedyny plus jest to, że wiemy, kiedy będzie premiera, no i że oczywiście gra ma wyjść w 2000, czy gra ma wyjść w tym roku, to wiadomo, ale drugiego właśnie października, więc cóż, no tego czasu myślę, że jednak fajnie byłoby już rozpocząć serię z Ghost of Tsushima. Też jeszcze widziałem, bo też trwa aktualnie moja ankieta i tam też przynajmniej widziałem, że u mnie nawet ankiety nawet trochę poszły, chociaż nie wszystkie ankiety już zostały rozwiązane dotyczące właśnie nowej serii, więc tutaj jeszcze naprawdę będę musiał jeszcze się zastanowić, co dalej. No ale dobra, w każdym razie myślę, jeżeli chodzi o tak naprawdę ten odcinek, to i to moją reakcję, to będzie na tyle.
Myślę, że już więcej nie będę dodawać. Możecie napisać w komentarzu, jakie macie wy odczucia na ten temat. U mnie na kanale znajdziecie, tak jak mówiłem, ankietę dotyczącej nowej serii. Tam właśnie miałem kategorię Ghost of Tsushima wybraną. Chociaż teraz się zastanawiam, czy nie zrobić wyjątek i po prostu nagrać tą serię. Wtedy będę miał problem jeszcze co do innych serii jeszcze na kanale, żeby było sprawiedliwie. No ale powiem szczerze, to jeszcze generalnie zobaczymy. W każdym razie mam nadzieję, że ten odcinek się Wam podobał. Do usłyszenia oczywiście w następnych odcinkach na kanale. Trzymajcie się. Na razie.